Cześć! Dzisiaj powiem o akordach septymowych dominantowych. W wielkim skrócie, co to jest? To jest akord składający się z czterech dźwięków i podobnie jak akord durowy septymowy będzie się składał z prymy czystej, z tercji wielkiej, z kwinty czystej, tylko zamiast septymy wielkiej będzie septyma mała. I taki jest przepis na akord septymowy dominantowy. Oznaczeniem tego akordu jest po prostu wielka litera i cyfra 7, na przykład C7, G7 i tak dalej. I co jest ważne, akord septymowy dominantowy w skali durowej jońskiej, w tej dobrze nam znanej gamie durowej, powstaje na piątym stopniu, czyli w przypadku skali C-dur od dźwięku G. Możesz sobie sprawdzić, że od dźwięku C, jeśli weźmiesz C jako prymę, następnie E jako tercję wielką, G jako kwintę czystą i dźwięk H polskie, a po angielsku B, powstaje Ci akord septymowy durowy. I to samo miałoby miejsce od dźwięku F. Też Ci powstanie akord septymowy durowy. A jeśli stworzysz akord septymowy od piątego stopnia, czyli od dźwięku G, to ten czwarty dźwięk będzie septymą małą i przekonasz się, że powstał Ci akord septymowy dominantowy. Dominantowy to chodzi o to, że jest trójdźwięk durowy plus septyma mała, a nie wielka. Znając już schematy akordów durowych septymowych, będzie nam bardzo łatwo utworzyć septymowe dominantowe, dlatego że musimy tylko obniżyć septymę o pół tonu, żeby zamiast septymy wielkiej mieć septymę małą. Czyli w przypadku tej pozycji akordu A-dur 7, którą poznaliśmy w poprzednim filmiku, septyma jest na czwartej strunie na szóstym progu, czyli obniżamy do piątego. Natomiast reszta pozostaje tak samo, czyli tercja, szósty próg, trzecia struna, kwinta, siódmy próg, piąta struna i pryma, dźwięk A na piątym progu szóstej struny. I ten akord brzmi w ten sposób. W przypadku tej pozycji, gdzie pryma była na piątej strunie, postępujemy tak samo, czyli septyma jest na 13. progu trzeciej struny, obniżamy o pół tonu, a resztę dźwięków gramy w ten sam sposób. Czyli akord będzie wyglądał tak. I w trzeciej pozycji z prymą na czwartej strunie septyma to jest ten dźwięk. W tym przypadku dziewiąty próg drugiej struny obniżamy o pół tonu i powstaje taki akord. Czyli trzy pozycje akordu septymowego dominantowego po kolei z prymą na czwartej, piątej i szóstej strunie brzmią tak.
Akord septymowy dominantowy bardzo często jest wykorzystywany. On powstaje na piątym stopniu skali durowej i bardzo dobrze się rozwiązuje do toniki, czyli do akordu, który powstaje od pierwszego stopnia. Czyli w przypadku skali C-dur będziemy mieli akord septymowy dominantowy od dźwięku G i on się ładnie rozwiąże do akordu C-dur, czyli G7 dominantowe i C-dur. A oprócz tego akordy dominantowe bardzo często grane są w bluesie. Graj tego bluesa, rozwiązuj akordy septymowe dominantowe pięknie do toniki i widzimy się w następnym filmiku.